<clears throat> Siema, witam was w pierwszym odcinku z mojej serii zapoznawczej. Znaczy, mojej serii informującej was, co zmieni się w moim kanale. Dobra, zacznijmy od dwóch nowych, trochę ważniejszych zmian. Pierwszą jest nowe nagrywanie <clears throat> dwóch nowych filmików, znaczy gier. Metin 2, czyli luźna pogrywajka taka z Piwekonixem. No, będzie to raczej takie ekspienie tylko, wykonywanie misji i zdobycie konia. Mam nadzieję, że długo będziemy nie grać nawet. Drugą to jest Counter Strike. Będzie też luźny, ale z kolegami. Metin też będzie z kolegami, ale to, że będzie raz z kolegami, raz tylko ze mną. Coś takiego. No i jeszcze Minecraft. W Minecrafcie zmiany będą takie, <clears throat> że no stworzymy nowy świat i będzie tam solo. W tych solo będę tylko ja, <laughs> bo to jest solo, nie? I ten <clears throat> będziemy... Odcinki będą się ukazywały jakoś tak przez ten tydzień ostatni, w te wakacje, przez codziennie, nawet może dwa razy dziennie. Chyba że coś tam mi wypadnie, czy coś, <clears throat> to wtedy napiszę na kanale. Albo na Facebooku, właśnie. Moje imię na Facebooku będzie podane w opisie. A ten, i jeszcze... No, a w tygodniu szkolnym nie będzie odcinków raczej żadnych, chociaż nie wiem, może, jeżeli mi się uda. A tak to tylko weekendy i właśnie solo będzie w soboty i w niedzielę. Dobra. Chyba tylko tyle chciałem powiedzieć. No, dodawajcie mnie do znajomych swoich na fejsie. No i dzięki za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że pomogłem Ci w jakby <clears throat> moim kanale, żebyś wiedział co i jak. No i ogólnie dzięki za obejrzenie filmiku tego. Łapki w górę i na razie.